Kaziród Bolesław. 8.04.19 1919. Olkusz, powiat. A przyjechałem, grupowo przyjechałem. 7 osób nas było. W 45 roku, w listopadzie. Jak ja tu przyjechałem, to słuchaj pan, to nas rozesłali po wioskach i ściągali mi wszystkie maszyny do tkania, tkanin z tych wiosek, bo pan mówi, powywożone było wszystko
Ja wiem, wiem.
na uruchomienie u nas tu w Gdyliga.
Aha,
I jakiś czas, no nie wiem, no dosyć sporo, długo czasu to my jeździli, jako w transporcie żeśmy byli, jeździli po tych wsiach, gdzie mniej więcej my czuli, że coś jest tam i tam były maszyny i te maszyny przewoziliśmy do produkcji. Tu byłem prawie w tym czasie, jak wysiedlali Niemcy. Niemcy mieli taki wózek na czterech kółkach, mały,
Czytałam na ten temat.
no,
i ładowali wszystko na ten wózek w czasie, w tym dniu, w którym miała być kontrola.
tak.
Bo każdy, który jechał za granicę, który musiał wyjechać, wiózł ze sobą rzeczy rozmaite i przechodził przez kontrolę w Dzierżoniowie.
Kontrolę.
I ja akurat odprowadzałem tych Niemców, ja ich odprowadzałem na tych zakrętach, to podchodzili te karabiniery.
To podaj tato.
No. Był przy tym, widział, jak to się działo.
Ja prowadziłem przy tym widzieli, jak widzieli, że Polak już jest, to ci szabrowniki się nie rzucali. A tak jak tylko widzieli, że sama drużyna idzie niemiecka, tu całą pierzynę, tu rozmaite rzeczy okradli, wyrzucali, a później podbierali, jak już przeszło.
Ukradł.
Jak ja tu przyjechałem, jeszcze żadnego nie wysiedlali, no bo w tym czasie, jak Niemcy przez to, że ja przyjechałem, zaczęli <laughs> wysiedlać ludzi, to grupowo, cała tu cała ulica. Na ten dzień ta ulica się wstawić do kontroli do Dzierżoniowa.